Grzesiek, kilka słów po tym ciężkim spotkaniu ze Śląskiem Wrocław.
No, ciężki mecz, gdzieś tam od początku nie układał się po naszej myśli. Udało się cały czas, że tak powiem, ten wynik utrzymywać na -5, -6 punktów. Schodziliśmy ze stratą bodajże 5 oczek do przerwy. Natomiast no, ta gra nie wyglądała dobrze, no i niestety też tak się skończyło to spotkanie, że goście wygrali.
Zabrakło dzisiaj przede wszystkim skuteczności, z czym na pewno się zgodzisz.
No tak, no tak jak mówię, no ten mecz nie układał się po naszej myśli, rzuty nie wpadały, gdzieś ta organizacja gry nie funkcjonowała dobrze w naszym wykonaniu. No myślę, że to nie był nasz dzień dzisiaj.
Czyżby odezwało się zmęczenie?
Ciężko powiedzieć, czy to zmęczenie, no na pewno Śląsk tak samo gra w Eurocupie, tak jak my gramy w FIBA Europe Cup, także oni też mają te ciężkie nogi, także tu nie szukałbym takich wymówek, że zmęczenie, po prostu dzisiaj graliśmy słabiej niż drużyna z Wrocławia.
Kibice dzisiaj zdali egzamin, przyszli, wspierali, mimo że wynik niekorzystny, to wsparcie było i było to słychać przez całe spotkanie.
Na pewno, na pewno kibice nas wspierali, no niestety czasem tak jest, że nawet pomimo tego dopingu i pełnej hali spotkanie nie układa się i dzisiaj tak było.
W środę mecz z Szolnoki Olaj Baniasz. Będzie zwycięstwo? Możemy na to liczyć?
Na pewno jedziemy na Węgry, żeby wygrać, żeby utrzymać tą dobrą pasę w pucharach europejskich. No i tyle, no nie ma co tutaj za długo myśleć o tej przegranej, trzeba się skupić, bo w środę gramy już kolejny mecz.
Ali, tell us your opinion about the game.
I mean, they're a good team. They played hard for 40 minutes. We made some runs. They made some runs. They made shots. We missed shots. And that's the name of the game. You got to make shots to win the game. And they made more shots than us tonight.
Efficiency wasn't best side on this game, right?
You got to give credit to them. They played great defense, had a good game plan, and they executed their game plan and kept us from making shots.
A lot happened on the court. Śląsk surprised you with something or no?
No, I just think they made tough shots. When you're playing against two good teams playing against each other, one team has to make more tough shots than the other to win the game, and I think that's what they did.
Another challenge is in Szolnok. Are you ready for the game?
Yeah, get this game behind us, look at what we did wrong, and then go on to the next game.